Orędzie Maryi przekazane Giselli Cardi 3 stycznia 2025 roku. Dzieci moje, maleństwa moje, dziękuję, że posłuchaliście mego wezwania w swoim sercu. Dzieci, dziękuję wam, że uklęknęliście podczas modlitwy. Ileż wiary jest w waszych sercach. Proszę was, żebyście powrócili do Boga. Nie traćcie czasu, teraz jest to pilne. Jedynie tak zdołacie się zmienić i znaleźć łaskę. Dzieci, wielu z was otrzymało tyle łask, a często nie zdajecie sobie z tego sprawy. Sądzicie, że byliście tacy świetni? Nie wierzycie, że Pan słucha waszego serca i jeśli dana prośba jest dobra dla waszego życia, to udziela wam łaski. Dzieci moje, często mnie pytacie o to, co macie robić, by mieć ochronę przed tym, co nadejdzie. Ja mówię wam, żebyście się modlili, byli pokorni, dawali miłość, dzielili się z braćmi, nie osądzali, byli blisko sakramentów, rozpoznawali obecność mego Syna żywego w Eucharystii i żebyście się mi poświęcili. I tak będziecie chronieni. Gdy ogień będzie spadał z nieba jak deszcz, a żywi będą zazdrościć umarłym. Dzieci moje, proszę was, żebyście modlili się za kapłanów, żeby mieli wiarę i odwagę, bowiem już wkrótce kościoły opustoszeją. Módlcie się za Szwajcarię, dzieci. Bądźcie roztropni i uważajcie na miejsca zatłoczone. Teraz zostawiam was z moim matczynym błogosławieństwem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Teraz jest czas świadectwa.